Witam wszystkich, jestem na kolejnej działce, skoszona została dzisiaj świeżo trawa. Mieszanka wieloletnia, już jest dwie zimy. To było siane tak, ze zbożem w tym roku już mamy czysto trawę. Mieszanka robiona przeze mnie, nie żadna markowa, kupowane trawy od rolnika. Siane trawa ręcznie, a potem pszenżyto. Klasy gleby może nie najgorsze, ale kultura dość słaba. Tak to wygląda. Mamy kwiecień jeszcze. Jeszcze majówki nie mamy, także może nie ma co oczekiwać zbyt dużo. To był na jesień dany obornik i delikatne nawożenie na wiosnę. Film z nawożenia jest. To czego teraz zmierzam na danym filmie? Głównym produktem żywienia bydła u mnie jest właśnie zielonka. Gdy jest taka możliwość i jest co skosić, zawsze wolę dać zielonkę niż inną paszę. Starałem się u siebie posiać też i lucernę, ale lucerny widzę nie mam, ale koniczyny rosną. Starałem się posiać różne trawy, jak najbardziej białkowe, żeby jak najmniej trzeba było wzbogacać paszę. Stanowi to głównie zielonka w żywieniu letnim. Gdy nie ma czasu, dostaję jedynie co innego. Gdy oczywiście dostaję zielonkę, to nawet jest ograniczona śruta zbożowa i praktycznie jadą na samym produkcie zielonym. Zbieranym jest praktycznie świeżo codziennie, na dwukółkę, bo niestety, ale za mało sztuk mam, żeby samozbierająco zbierać, niestety, ale po samozbierającej się grzało, mimo to, że jadły zgrzane, ale lepiej chyba świeże, lepiej jedzą, jest lepsze pobieranie. I nawet powiem wam, że nawet kiszonkę ze zboża gorzej jadły niż zielonkę. Zielonkę to nie muszę nawet i cieląt uczyć. Po prostu kupuję sztukę, daję zielone, wszystko jedzą. A z kiszonką miałem parę dni, co nie chciałem w ogóle trącić. Także jest najlepiej pobierano paszą, to jest w moim gospodarstwie wysłodki i zielonka.